Gościem porannej rozmowy w R M F F M i w Radiu R M F dwadzieścia cztery jest Adam Bielan, europoseł Prawa i Sprawiedliwości. Dzień dobry, panie pośle.
Dzień dobry.
Dzisiaj dwudziestego trzeciego lipca, dzień rekonstrukcji. Czy z pańskiego punktu widzenia najważniejsze w tej rekonstrukcji jest to, że wicepremierem zostanie Radosław Sikorski, że odchodzi z rządu Adam Bodnar, czy wraca do rządu Marcin Kierwiński? Co jest z pana punktu widzenia najważniejsze, jeśli chodzi o tę rekonstrukcję?
Mnie to, co robi Donald Tusk, bardziej się kojarzy z innym słowem na R, czyli reanimacją, bo Donald Tusk, który po wyborach prezydenckich przeżył polityczną śmierć kliniczną, próbuje jeszcze jakoś się wskrzesić i, i próbuje tymi zmianami, zmianami personalnymi pokazać, że, że wciąż panuje nad sytuacją.
Ale to znaczy, że to, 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 to Ale to znaczy, że to, jeżeli używa pan takiego słowa jak reanimacja, to znaczy, że uważa pan, że ten rząd, czyli pacjent, rozumiem, jest w stanie krytycznym i że nie dotrwa do końca kadencji?
Tak, jestem o tym przekonany. Zresztą proszę zwrócić uwagę, Tusk od czterech miesięcy zapowiadał rekonstrukcję, między innymi pod hasłem odchudzenia rządu. Mieliśmy dotąd dwóch wicepremierów i w ramach odchudzenia będziemy mieć trzech wicepremierów. Tu się nic nie zgadza. Sądzę, że wykorzystuję tutaj okazję, żeby pozbyć się kilku wewnętrznych rywali, takich jak Sławomir Nitras. Wiemy, od lat tym politykom nie jest po drodze i Tusk wykorzystuje szansę, jaką jest porażka Trzaskowskiego, żeby się go pozbyć z rządu.
Ale ja wrócę jeszcze do tego, co pan powiedział o tym, że ten rząd nie dotrwa do końca kadencji. To znaczy, czy ta kadencja będzie skrócona pańskim zdaniem, czy, ten, czy po prostu premier się zmieni do końca y, już za chwilę?
Mamy najgorsze notowania premiera od lat. Według rządowego C B O S u pięćdziesiąt dziewięć procent Polaków to są przeciwnicy rządu Tuska, bodaj trzydzieści osiem to są, procent to są zwolennicy.
Ale gdy Mateusz Morawiecki był premierem, też nie miał zbyt dobrych notowań.
Rząd przegrał wybory prezydenckie.
Przecież pamięta pan.
My od początku mówiliśmy i w zasadzie Tusk to też wspierał, że te wybory prezydenckie będą referendum nad rządem. Tusk ochoczo zaangażował się w kampanię swojego kandydata i przegrał. Polacy się wypowiedzieli. Niezależnie od sondaży, Polacy pierwszego czerwca w zdecydowanej większości jednak opowiedzieli się przeciwko dalszym rządom Tuska.
To jak skrócona kadencja w takim razie pańskim zdaniem, czy nie?
Nie wiem, trudno mi powiedzieć, to będzie zależało od tego, jakie, jak będą trwały prace nad budżetem. Znamy trzy możliwości rozwiązania parlamentu. Jedną z nich jest nieuchwalenie budżetu. Zawsze na końcu, poza znalezieniem dwóch trzecich w Sejmie, decyzję podejmuje prezydent.
A kto ma w tej w takim razie więcej politycznych argumentów w tym, czy ta kadencja będzie y, wypełniona, czy też nie? Karol Nawrocki czy Donald Tusk?
Zdecydowanie Karol Nawrocki. Karol Nawrocki zdobył w ostatnich wyborach prezydenckich największą liczbę głosu, jaką kiedykolwiek ktokolwiek zdobył od dziewięćdziesiątego roku.
Ale nie pytam o mandat, bardziej o możliwości polityczne, bardziej o możliwości polityczne.
Mhm. Prezydent w polskim systemie, w polskim ustroju ma bardzo silną pozycję. Może zawetować każdą ustawę za wyjątkiem budżetu, dlatego nie da się, wracając do pana pierwotnego pytania, rządzić na dłuższą metę przeciwko prezydentowi. Można rządzić obok prezydenta, najlepiej rządzić mając prezydenta z tego samego obozu, ale nie można rządzić na dłuższą metę mając przeciwko sobie prezydenta, a Tusk zrobił wszystko w końcówce kampanii prezydenckiej, żeby Karola Nawrockiego naobrażać i żeby tak czysto po ludzku mieć w nim politycznego wroga.
Widział się pan wczoraj. Widział się pan wczoraj z prezydentem elektem, z Karolem Nawrockim, no i co powiedział panu, że nie, ta kadencja się skończy wcześniej?
Tak, tak, tak. Nie, prezydent tego nie zakłada. Myślę, że będzie chciał w pierwszych tygodniach dobrej współpracy z rządem. Pan prezydent elekt mówił w kampanii wyborczej, zrobi wszystko, żeby realizować plan sto dni, sto konkretów na sto pierwszych dni Donalda Tuska. Sądzę, że będą projekty, które składane do Sejmu, które Tusk obiecywał jeszcze w kampanii wyborczej, a nie chce ich dzisiaj realizować.
A pierwszy projekt ustawy, a pierwszy projekt inicjatywy ustawodawczej prezydenta, którą Karol Nawrocki złoży, to?
Prezydent o tym mówił publicznie. To będzie projekt związany z budową Centralnego Portu Komunikacyjnego, którą obecny rząd najpierw blokował, opóźniał później, a dzisiaj realizuje w bardzo skróconym, ograniczonym wymiarze. Dlatego, mhm. a, a prezydent, jak wiemy, podpisał umowę ze stowarzyszeniem na rzecz C P K i, i zobowiązał się do tego, że taką, taką ustawę złoży.
Adam Bielan, Euro... Adam Bielan, europoseł Prawa i Sprawiedliwości, gościem porannej rozmowy. Dziękujemy słuchaczom R M F F M. Jeżeli ktoś się chce dowiedzieć, jak wyglądało tak naprawdę to wieczorne spotkanie, to zapraszam do radia R M F dwadzieścia cztery. Wiecie, o jakim spotkaniu będę mówił. Adam Bielan jest naszym gościem. Adam Bielan, europoseł Prawa i Sprawiedliwości, razem z nami. Czy Michał Kamiński chce wrócić do Prawa i Sprawiedliwości?
Nie sądzę. Trzeba pytać bezpośrednio <clears throat> Michała Kamińskiego, ale nie, nie.
A pan pytał?
Michał Kamiński odszedł z Prawa i Sprawiedliwości piętnaście lat temu. Był y, przez wiele lat y, zaciekłym, żeby nie powiedzieć zajadłym krytykiem y, Prawa i Sprawiedliwości. Sądzę, że był w takim obozie antypisu, natomiast y, jakiś czas temu zaczął weryfikować swoje poglądy. Być może to było związane też z tym, że związał się y, z Polskim Stronnictwem Ludowym, które aż takiego konfliktu z Prawem i Sprawiedliwością nie ma jak Platforma Obywatelska.
To pan z panem Michałem Kamińskim wymyśliliście to spotkanie Szymona Hołowni z prezesem Jarosławem Kaczyńskim?
Nie, nie, nie mogę mówić o okolicznościach, w jaki sposób doszło do tego spotkania.
Ja nie mówię o tym, jak doszło, ja pytam się, kto wymyślił.
Tak, marszałek Hołownia mówi o tym publicznie, więc ja też już to mogę potwierdzić, bo raczej nie staram się zdradzać żadnych szczegółów związanych z tym spotkaniem, że ono było poprzedzone innym spotkaniem, które odbyło się w, w, na początku czerwca. Ja zresztą jestem naprawdę zdziwiony takiemu zamieszaniu, bo minęło od tego spotkania już chyba trzy tygodnie. Ja wciąż muszę <laughs> odpowiadać na pytania. Rozumiem zaciekawienie mediów, ale to powinno być czymś absolutnie normalnym, że marszałek Sejmu spotyka się na dłuższą formę rozmowy z szefem największej partii w Polsce, która właśnie wygrała wybory prezydenckie, po to, żeby rozmawiać o przyszłości Polski.
Powinno być normalne, zgadzam się z panem, ale wie, ale wie pan, dlaczego to, to budzi takie zaskoczenie i zainteresowanie?
Mhm.
Dlatego, że otwarta czy publiczna debata w Polsce jest bardzo ostra i bardzo spolaryzowana.
Tak.
I język, jakiego, się, jakiego używają politycy różnych stron politycznych, nie wskazuje zupełnie na to, że wieczorem jadają ze sobą kolację.
Tak. Tak. Ma pan rację. Ubolewam nad tym. Ja często powołuję się na wypowiedzi Jana Rokity, który przez wiele lat był politykiem, no, zaangażowanym w różne projekty polityczne, między innymi w Platformę Obywatelską, i opowiada dzisiaj, jako już polityczny chyba się nie obrazi za to słowo, emeryt, dość szczerze o tym, jakie relacje na przykład panowały przy, między politykami. On mówi o tym, że w latach dziewięćdziesiątych takie spotkania, też w prywatnych mieszkaniach, żeby uniknąć rozgłosu, były czymś, na, co, co, co było organizowane regularnie i on, Rokita, będący najczęściej wtedy w rządzie, często spotykał się z Jarosławem Kaczyńskim, który był wtedy najczęściej w opozycji, po to, żeby właśnie w takiej formie podtrzymać kontakt, choćby po to, żeby nie doprowadzić do jakiejś politycznej wojny domowej, która by paraliżowała państwo polskie. Zresztą to spotkanie odbywało się w bardzo szczególnych okolicznościach. Dzisiaj wiemy, bo ujawniają to dziennikarze, a nie politycy, więc myślę, że te informacje są wiarygodne, że w tym samym czasie, co te dwa spotkania Jarosława Kaczyńskiego z Szymonem Hołownią, trwały próby nakłonienia marszałka Sejmu, żeby nie organizował Zgromadzenia Narodowego albo żeby je zorganizował i natychmiast ogłosił przerwę, krótko mówiąc, żeby nie doszło do zaprzysiężenia prezydenta. To jest nic innego jak zamach stanu. Nie ma, konstytucja w żaden sposób nie, nie przewiduje takiego rozwiązania.
A ciekawie, dobrze, to zatrzymajmy się przy tym. Bo pan bardzo ciekawie się powołuje tutaj nie na ustalenia polityków, czy nie na to, co mówią politycy, tylko na ustalenia dziennikarzy.
Mhm.
Przecież rozmawiał pan z Szymonem Hołownią.
Tak, tak,
Zapytał, to jest pierwsza rzecz, jaka by mi przyszła do głowy, że rozmawiam z marszałkiem Sejmu i pytam go wprost, czy było rzeczywiście takie, takie naciski ze strony.
tak, tak. Oczywiście. I pytałem, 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 yy, nie mogę mówić, co mi odpowiedział, bo byłoby to nieeleganckie, co mówił mi w moim yy, mieszkaniu, gdzie liczył na yy, dyskrecję, więc <laughs> dlatego właśnie odwołuję się do wypowiedzi yy, dziennikarzy, do analiz dziennikarzy.
I, I co odpowiedział panu Szymon Hołownia, bo on sam nic nie mówi na ten temat. Ale to zaraz, to żebym pana dobrze zrozumiał, panie pośle, to, to żebym pana mhm. dobrze zrozumiał, tak. Spotyka się pan z marszałkiem Hołownią. Mhm. Mówi pan, że na marszałka Hołownia na, naciskał Donald Tusk, po czym nie powołuje się pan na, na to, co pan usłyszał od Szymona Hołowni, tylko powołuje się pan na to, co z drugiej ręki usłyszeli dziennikarze.
Tak.
No to y, y, w takim razie wygląda na to, jakby pan nie do końca miał wiedzę na ten temat.
Tak. Bo proszę zrozumieć, ja nie mogę mówić o tym, co mi w zaufaniu mówił pan marszałek Hołownia, a w zasadzie mówił Jarosławowi Kaczyńskiemu, bo ja tylko organizowałem spotkanie tych dwóch polityków i w nim uczestniczyłem. Dlatego odwołuję się do ustaleń z jednej strony portalu Interia sprzed dwóch tygodni, z drugiej strony portalu T V N dwadzieścia cztery.
Bo to są bardzo...
Oba miejsca nie są, oba media nie są w żaden sposób związane z Prawem i Sprawiedliwością i to dziennikarze tych portali ustalili, że na marszałka Hołownię Donald Tusk wywierał gigantyczną presję, żeby no, de facto przeprowadzić zamach stanu, bo do, niedopuszczenie do zaprzysiężenia demokratycznie wybranego prezydenta bez żadnej procedury, która jest jasno opisana w konstytucji, to jest zamach stanu.
No tak, tylko że rzuca pan bardzo ciężkie oskarżenia i używa pan bardzo mocnych słów.
Zresztą, przepraszam, ostatnie zdanie. O zamachu stanu, o tym określeniu mówił publicznie na konferencji prasowej chyba Szymon Hołownia w czerwcu.
Nie, nie, ale nie powiedział, że to tak wyglądało i żeby, że, że Donald Tusk naciskał na niego. Nie, właśnie dlatego ja próbuję to ustalić, bo pan o tym często mówi, pan o tym często powtarza.
Ja...
Jest pan zbyt wytrawnym politykiem, żeby wiedzieć, że jeżeli ma pan informację z pierwszej ręki, no to powiedzmy o tym. Jarosław Kaczyński, gdyby miał takie potwierdzenie, to też by powiedział o tym. Natomiast panowie się powołujecie na ustalenia z całym szacunkiem, na ustalenia dziennikarzy, czyli dziennikarzy, którzy dowiedzieli się tego, co było na spotkaniu, na którym pan był obecny.
Tak. Więc y, y, ja teraz y, sięgam po y, cytaty z Szymona Hołowni z konferencji prasowych. On o tym mówił y, dość y, otwarcie, że są osoby, które go namawiają do tego, żeby nie zorganizować Zgromadzenia Narodowego albo żeby ogłosić przerwę i że on na takie, takie rozwiązanie się w żaden sposób nie
Ale nie było, ani pada ani nazwisko Donalda Tuska, ani nie pada sformułowanie zamach stanu, panie pośle.
pada. Cytat. Mam zwołać Zgromadzenie Narodowe i na trzy miesiące ogłosić przerwę, żeby poogarniać sytuację i może kto, wygra kto inny, a ja sobie też tam coś porobię. Nie, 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 tak się nie będziemy bawić. Jeżeli ktoś chce robić zamach stanu, to nie ze mną.
Panie pośle, panie pośle.
Piątego, tak, to, to, jest, to, są, to jest cytat z wypowiedzi publicznej marszałka Hołowni.
To pytam. To, to znowu, znowu.
Jeżeli ktoś chce robić zamach stanu, to nie ze mną. No kto chciał robić zamach stanu w Polsce?
Znowu. To znowu, znowu.
Kto?
Pan jest na spotkaniu z marszałkiem Hołownią i znowu pan się odwołuje do publicznych wypowiedzi marszałka Hołowni, do dziennikarzy, a nie mówi mi pan wprost, czy marszałek Hołownia potwierdził to na spotkaniu z panem i z Jarosławem Kaczyńskim.
Tak. Oczywiście. Tak. Bo nie mogę, bo jestem zobowiązany do, do utrzymania dyskrecji, jeśli chodzi o to, co, co, co mówił marszałek Hołownia i zresztą prezes Kaczyński w moim mieszkaniu.
Panie pośle, pan jest bardzo wytrawnym politykiem.
Nie, bo gdybym złamał tą zasadę, nikt więcej w przyszłości by mi nie zaufał, więc proszę też zrozumieć.
A wielu panu zaufało?
W sensie takich spotkań,
W sensie polityków opozycji, w sensie polityków dzisiejszej opcji rządzącej często się pan z nimi spotyka?
tak, przy różnych okazjach. Często to są oczywiście spotkania przypadkowe w Parlamencie Europejskim, ale i, i absolutnie nie ze wszystkimi politykami utrzymuję takie relacje. Natomiast wielu polityków znam od lat, wielu, no, to nie są nigdy czysto prywatne spotkania, natomiast w wielu kwestiach związanych choćby z pozycją Polski na arenie międzynarodowej, z relacjami ze Stanami Zjednoczonymi, relacjami wewnątrz Unii Europejskiej trzeba rozmawiać i tak, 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 tak.
I także prywatne spotkania. Takie kolacje też się zdarzają, rozumiem, jak z marszałkiem Hołownią. I potrafi pan zadbać o dyskrecję, żeby taki, żeby o takie spotkanie...
Tak, tak, oczywiście.
To jak to się stało, że pan nie zadbał o dyskrecję przy spotkaniu z Szymonem Hołownią?
Ja zrobiłem wszystko, żeby taką dyskrecję zapewnić moim gościom i zorganizowałem takich kolacji, jak liczyłem ostatnio z żoną, kilkadziesiąt, blisko sto. Nigdy nie było żadnego przecieku do mediów. I jestem, biorąc pod uwagę ustalenia, które udało mi się poczynić w tym czasie, jestem absolutnie przekonany, że źródłem tych informacji był Donald Tusk i znowu powołam się na...
Zaraz, Donald Tusk?
Tak, tak.
Donald Tusk, bo pan mówi Donald Tusk, a jeszcze nie tak dawno oskarżał pan y, y, oficerów czy y, Służbę Ochrony Państwa.
No bo oficerowie, którzy jeżdżą z osobami chronionymi, przekazują informacje o pobycie osób chronionych do centrali. To jest ich obowiązek.
No ale oficerowie bardzo ostro zareagowali, bardzo ostro zareagowali.
To jest obowiązek. Nie, ja nigdy nie, nie, nie oskarżałem oficerów, wręcz przeciwnie, chwaliłem ich za ich pracę. To nie oficerowie są źródłem informacji, tylko Służba Ochrony Państwa, która przekazała te informacje wyżej do polityków, a oni ją wykorzystali.
A nie już tak, jak jesteśmy, do, jesteśmy dorosłymi facetami, panie pośle, i pan wie doskonale, że jak pan ma...
I tak. Ale już powołuję się na dwóch dziennikarzy niezwiązanych z Prawem i Sprawiedliwością. Pani Dominika Wielowiejska, którą pan na pewno zna, osiemnastego lipca w swoim podcaście politycznym powiedziała, cytuję, o tym spotkaniu bardzo szybko, pierwszym spotkaniu dziesiątego czerwca, bardzo szybko mimo jego tajności dowiedział się premier Donald Tusk, ponieważ zanim jeszcze media ujawniły informacje na ten temat, że do takiego spotkania doszło, to Tusk na spotkaniu koalicyjnym poinformował o tym, że właśnie takie rozmowy miały miejsce.
Tak.
To, to, to mówi Dominika Wielowiejska. Ja mogę panu to potwierdzić, bo wiem od jednego z liderów koalicyjnych, że Tusk, że Tusk im powiedział o tym, że ma informację o pierwszym spotkaniu marszałka Hołowni z Jarosławem Kaczyńskim.
Mhm. Długo już rozmawiamy na ten temat, ja już chciałbym skończyć. Mhm. Na, natomiast trudno mi sobie wyobrazić, wie pan, panie pośle, to, że w centrum Warszawy, na osiedlu, w którym mieszka wielu polityków, wielu dziennikarzy, pan nie będzie, czy nie istnieje domniemanie, że ktoś zauważy rządową limuzynę wjeżdżającą do y, parkingu.
Mhm. To ja mogę panu powiedzieć, że wiele miałem takich spotkań i nigdy ta informacja nie wypłynęła. Nigdy nie wypłynęła.
To wracamy teraz już, zostawmy to spotkanie. Panie pośle, gdzie pojedzie w pierwszą podróż Karol Nawrocki?
Podróż w ogóle, czy podróż zagraniczną?
Podróż zagraniczną.
Pan prezydent y, mówił o tym, że, że, y, że chciałby pojechać do Stanów Zjednoczonych.
Chciałby pojechać do Stanów Zjednoczonych.
Oczywiście taką wizytę najtrudniej zorganizować, bo, bo spotkanie w Białym Domu z prezydentem Stanów Zjednoczonych jest w sensie dyplomatycznym bardzo trudne do, do y, przygotowania. Chociaż jak wiemy, prezydent elekt widział się już z prezydentem Trumpem, zanim został wybrany, co było rzeczą bez precedensu. Nie przypominam sobie sytuacji, żeby kandydat w wyborach prezydenckich w ogóle z jakiegokolwiek kraju gościł w gabinecie owalnym i spotkał się z amerykańskim prezydentem.
Ale to będzie ta pierwsza podróż do Waszyngtonu, czy nie będzie?
No, wiem, że trwają prace y, nad taką wizytą. Prezydent y, elekt y, Karol Nawrocki rozmawiał już z prezydentem Trumpem po wyborach w Polsce, rozmawiali telefonicznie i na taką wizytę się umówili. Natomiast oczywiście znamy kalendarz amerykańskiego prezydenta, wiemy, że on ma mnóstwo spraw, które musi rozwiązywać. Konflikt na Bliskim Wschodzie, bardzo silne spory handlowe, nie tylko z Unią Europejską, ale też z krajami azjatyckimi.
No tak.
Wczoraj w nocy poinformował, że doszło do porozumienia amerykańsko-japońskiego, amerykańsko-filipińskiego.
Więc no, musimy to wszystko brać pod uwagę, ale jestem przekonany, że w tym roku do takiej wizyty dojdzie.
Ale czy rozumiem, że w tym roku pojedzie Karol Nawrocki do Waszyngtonu?
Tak, tak sądzę. Nie ma jeszcze daty, z tego co wiem, nie ma jeszcze daty, ale jestem przekonany, że do takiej wizyty w tym roku dojdzie.
I to będzie pierwsza zagraniczna podróż Karola Nawrockiego.
Tego nie wiem. No, to jest pytanie oczywiście, czy, czy w momencie, kiedy będą inne pilne sprawy, prezydent powinien czekać, ale to już jest pytanie do pana prezydenta i do, do urzędników, którzy w kancelarii będą się tym zajmować.
Szymon Hołownia powiedział, że się w tym tygodniu jeszcze spotka z prezydentem elektem. Czego będzie dotyczyło to spotkanie?
Myślę, że przygotowań do Zgromadzenia Narodowego, do przeprowadzenia Zgromadzenia Narodowego.
Karol Nawrocki też powie o tych swoich pierwszych projektach?
E, tak, bo w, to jest kwestia zaplanowania działań Sejmu. Wiemy, że pan marszałek Hołownia wczoraj na konferencji prasowej mówił, że chce przerwać posiedzenie Sejmu i dokończyć je już bezpośrednio po Zgromadzeniu Narodowym. Ja rozumiem, że pan marszałek Hołownia jest już po urlopie, pan prezydent też jest po krótkim urlopie, więc nie ma powodu, żeby w sierpniu posiedzeń Sejmu nie organizować.
Yy, czy Prawo i Sprawiedliwość pisze nową konstytucję?
Nawiązuje pan do publicznych wypowiedzi dotyczących naszego programu.
Tak.
My przede wszystkim chcemy stworzyć nowy, zupełnie nowy program Prawa i Sprawiedliwości. Myślę, że to jest taki nasz znak jakości. Przywiązujemy e, chyba największą wagę z wszystkich ugrupowań na polskiej scenie politycznej właśnie do, do, do rozwiązań programowych.
Ale program to jest jedna rzecz, a konstytucja to zupełnie inna sprawa. Czy Prawo i Sprawiedliwość pisze now- projekt nowej konstytucji?
W naszym środowisku takie projekty już powstawały wiele lat temu. Oczywiście, żeby przyjąć konstytucję, trzeba mieć bardzo dużą większość w Sejmie i w Senacie i ewentualnie przeprowadzić referendum w naszym kraju. Jeżeli chcemy zmienić w ogóle ustrój, na przykład wyjaśnić relacje między rządem a prezydentem, bo tutaj i ta konstytucja obecnie obowiązująca jest często niejasna i powoduje wiele sporów, to musiał, musielibyśmy mieć ponadpartyjne porozumienie. Temu służą takie rozmowy jak ta, o której rozmawialiśmy wcześniej długo, prezesa Jarosława Kaczyńskiego z Szymonem Hołownią, ale czy takie porozumienie w przyszłym parlamencie, bo w tym na pewno e, takiej możliwości nie widzę, e, powstanie, to zdecydują Polacy w wyborach parlamentarnych.
A ten ustrój mia- A ten ustrój miałby się zmienić w taki sposób, że prezydent miałby silniejszą władzę?
Wydaje mi, jeżeli pan mnie pytał moje osobiste zdanie, to musielibyśmy się na coś zdecydować, albo na silny ustrój prezydencki z jeszcze silniejszą władzą wykonawczą prezydenta w takiej, w takim charakterze, jak, jak to obserwujemy we Francji, czy nawet w Stanach Zjednoczonych, albo system kanclerski, w którym to rząd ma większe uprawnienia. Natomiast z całą pewnością w bardzo wielu kwestiach ten podział kompetencji jest bardzo nieostry. Zresztą wielokrotnie mówił o, o tym, dlaczego tak się dzieje Aleksander Kwaśniewski, ojciec tej konstytucji. On mówił o tym, że Chciano przekazać więcej kompetencji prezydentowi, ale wówczas prezydentem był Lech Wałęsa, który był w konflikcie z większością sejmową i stąd ta niekonsekwencja.
A czy w tej konstytucji albo też w programie, nowym programie Prawa i Sprawiedliwości będzie zapisane to, że uczestnictwo Polski w strukturach Unii Europejskiej jest polską racją stanu?
Nie ma takich zapisów, jakie pan teraz cytuje w Konstytucji, dotyczącą, nie ma zapisu dotyczącego Sojuszu Północnoatlantyckiego, bo chociaż on też leży niewątpliwie w, w najlepiej rozumianej polskiej racji stanu.
Nie, nie, nie. Ja pytam, czy będą?
To jest najważniejszy nasz sojusz w tej chwili, więc nie sądzę, że trzeba było wpisywać do Unii.
A Unia Europejska?
Jestem przeciwnikiem wpisywania takich kwestii do, do Konstytucji. Chociaż jestem zwolennikiem członkostwa Polski w Unii Europejskiej.
Ja pytam y, między innymi o to dlatego, że Adam Andruszkiewicz, człowiek, który wielokrotnie wypowiadał się krytycznie na temat Unii w przeszłości, teraz będzie zastępcą szefa kancelarii prezydenta Karola Nawrockiego.
Mhm. Mhm. Tak, ale Adam Andruszkiewicz nie będzie odpowiadał za relacje międzynarodowe. Te kompetencje będzie mieć szef Biura e, Współpracy Międzynarodowej, czyli pan minister Marcin e, Przydacz.
I dlatego jest pan spokojny.
Szczerze mówiąc, nie rozmawiałem nigdy prywatnie o poglądach Adama Andruszkiewicza na członkostwo w Unii Europejskiej, ale my jesteśmy bardzo szerokim obozem, który zbiera ponad trzydzieści procent w wyborach. W ostatnich wyborach zdobyliśmy ponad siedem milionów głosów. Mówię o Prawie i Sprawiedliwości. Nasz kandydat zdobył ponad dziesięć milionów głosów i tam są osoby o różnych mhm. poglądach. Co do zasady, zdecydowana większość władz Prawa i Sprawiedliwości jest za tym, żeby Polska była w Unii Europejskiej, chociaż jest mnóstwo rzeczy, które krytykujemy. Jako członek Unii Europejskiej mamy prawo krytykować te kwestie, które nam się nie podobają, bo w wielu sprawach Unia Europejska y, zmierza do, stara się popełnić wręcz polityczne harakiri, samobójstwo, na przykład kwestia gospod- Tak, w kwestiach gospodarczych w związku z Zielonym Ładem my likwidujemy nasze przewagi konkurencyjne.
Mówi to europoseł Prawa i Sprawiedliwości.
My sprawiamy, że dzisiaj cena prądu, bardzo ważny element kosztów produkcji, jest najwyższa na świecie. I to są rozwiązania, które sam, sama Unia Europejska na siebie ściąga.
A gdy jesteśmy przy sprawach europejskich, pański immunitet tak został y, uchylony, to w marcu bodajże jeszcze.
W prywatnej sprawie z artykułu, który dawno już w polskim...
W prywatnej sprawie, którą założył panu Przemysław Wipler.
Tak, tak, który...
Za słowa, które pan powiedział tutaj w tym studiu.
Tak, w prywatnej sprawie, której z artykułu, który dawno w systemie karnym nie powinien istnieć. Półtora roku temu Adam Bodnar zapowiedział likwidację. Mówimy o artykule, niesławnym artykule dwieście dwanaście kodeksu karnego. Większość partii politycznych, gdy jest w opozycji, zapowiada likwidację tego artykułu, bo to jest artykuł, który służy tak zwanym slapom, czyli kneblowaniu.
Zlikwidowaliście go?
Nie, nie zlikwidowaliśmy, chociaż w końcówce, trzeba przyznać, że w końcówce naszych rządów Zbigniew Ziobro jako minister sprawiedliwości opowiadał się za jego co najmniej ograniczeniem, jeżeli nie likwidacją. To jest najczęściej artykuł wykorzystywany do kneblowania dziennikarzy. Najczęściej są pozowani dziennikarze z tego artykułu.
No ale to pan ma zarzuty, czy to panu postawił zarzuty?
Tak. Nie, nie mam żadnych, za...
Nie, nie, to panu, to, to, to pana oskarża, przepraszam, dobrze, dobrze, to pana oskar...
nie, nie, chwileczkę, nie mam żadnych zarzutów. Nie mam żadnych zarzutów. To jest prywatny akt oskarżenia.
oskarżenie, tak. I teraz pytanie, co się dzieje dalej z tą sprawą?
Będzie się toczyć w normalnym sądzie. Sprawa cywilna została oddalona, yy, którą złożył pan Przemysław Wipler. Ja absolutnie stoję przy słowach, które wypowiadałem i będę w tej sprawie przedstawiał dowody. Zresztą myślę, że to będzie bardzo ważny proces dla jakości życia publicznego w Polsce, bo ja wielokrotnie mówiłem, że sytuacja, w której jakiś, jakaś jedna firma łączy ze sobą w, w, w jednym miejscu kompetencje dotyczące nie tylko P R-u, ale czarnego P R-u, lobbingu, bardzo poważnego lobbingu w niezwykle drażliwych kwestiach, takich jak cyberbezpieczeństwo, bo mówimy o ludziach, którzy pracowali nad tym, żeby w Polsce nie przyjęto ustawy o cyberbezpieczeństwie. Do dzisiaj zresztą jej nie przyjęto.
Ale sprawa szeroko dotyczy N C B I R-u, prawda?
I, i no, to jest tylko wątek poboczny. I jednocześnie ta firma jest niezwykle aktywna politycznie, to uważam, że to jest patologia, jeśli chodzi o polski system e, e, polityczny.
No dobrze, ale nie wycofuje się pan z tych słów wobec Przemysława Wiplera i będzie, i będzie pan miał z nim normalny proces karny, rozumiem, tak?
Nie, absolutnie. Nie, absolutnie. Tak, oczywiście będę przedstawiał dowody w tej sprawie, które posiadam.
Europoseł Prawa i Sprawiedliwości Adam Bielan był gościem porannej rozmowy w R M F F M i w Radiu R M F dwadzieścia cztery. Bardzo dziękujemy za spotkanie.
Bardzo dziękuję.